Siemka, z tej strony KREIZI, a dzisiaj przedstawię wam wędrownego handlarza, czyli nowego mobka w Minecraft 1.14. Także zapraszam do oglądania. Wędrowny handlarz to mob podobny do osadnika, spawnujący się na wszystkich biomach. Wędruje on po całym świecie gry. Posiada 20 punktów życia. Co ciekawe, wędrowny handlarz posiada aż 22 różne dźwięki. Ten handlarz respi się losowo na całym świecie lub tymczasowo w wioskach zwykłych osadników. Respi się on ze swoją lamą w zasięgu renderowania się gracza. Może być więcej niż jeden handlarz. Po jakimś czasie handlarz się zdespawni, czyli zniknie. Możemy temu zapobiec, używając znacznika na mobie. System odradzania się wędrownego handlarza jest jak na razie najbardziej skomplikowanym systemem respienia się mobków w grze. Po 20 minutach grania mamy 2,5% szans na jego odrodzenie się. Po kolejnych 20 minutach, czyli 24 tysiącach minecraftowych tikach, szansa ponownie wzrasta o 2,5%. Po godzinie realnego grania, czyli po upływie 72 tysięcy tików, wszyscy wędrowni handlarze znikają. Te mobki na PC mają 6 różnych propozycji wymian, a w Bedrock Edition tylko 4. Kiedy nadchodzi noc, zaczynają pić miksturę niewidzialności, a kiedy świta, wypijają mleko. Jeżeli w ręku trzyma potkę lub mleko, mamy szansę, że to wydropi. Można sprzedawać powyżej 20 różnych przedmiotów. 20 różnych przedmiotów, czyli na przykład jeżeli wszystkie nasiona zestawimy razem i wszystkie rodzaje piasku czy lodu też zestawimy razem. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, do następnego i elo! Coś mało wyszło tych informacji, lol. Przecież nic więcej nie ma. XD.